Siemaneczko, z tej strony SK8damian, witam Was na Skate Roomie, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie poradnik do 50-50 flip out, ale zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco, będą się często teraz pojawiały filmy, a oprócz tego wpadajcie do mnie na Instagrama, bo pojawiają się tam często klipy, więc wpadajcie, a ja zaczynam rozgrzeweczkę i lecimy do naszego triku. No ale żeby zrobić 50-50 flip out, będzie nam potrzebne dobre ollie, dobre 50 i dobry flipek. Będziemy musieli to po prostu połączyć w całość. Ja Wam pokażę moje tipy do tego, też nagram z paru kadrów właśnie jak to robię, żebyście to sobie zobaczyli, a w międzyczasie też będę Wam opowiadał, jak to zrobić, jak ustawić nogi, a my lecimy już do naszego triku. A my zaczynamy od początku, czyli pokażę Wam, jak ustawić nogi już przed samym wbiciem na murek, bo trochę to się różni od normalnego ollie na 50, bo tu musimy, pamiętajcie, zrobić jeszcze flipa, więc trochę się różni to ustawienie. I teraz tak, wiadomo, tylnia noga zostaje normalnie na końcu, ja ją położę tak, żeby się trzymała, ale ważna jest ta przednia noga, bo już nie daję normalnie przedniej nogi jak do ollie, czyli gdzieś tutaj na środek, tylko tylnią nogę daję już tutaj blisko montażówek, nie daję tak mega blisko, żeby je zasłaniać, tylko trochę przed montażówkami. Cofam tą nogę bardziej do środka, bo jak będę robił ollie, to ta noga wiadomo się cofnie potem gdzieś tutaj i tylko wystarczy, że zrobię lekki ruch, żeby tą nogę dać pod kątem i wtedy szybciej sobie kopnę flipa. Zobaczycie też to właśnie na tych klipach, które nagrałem właśnie, że tą nogę, jak już jadę na 50, mam tutaj. Mam ją ustawioną pod kątem i szybciej się wtedy kopię flipa. Bo jak będziecie trzymać nogę w ten sposób, jak będziecie to robić, to jak pójdziecie nogą do ollie, noga się cofnie, to ona będzie gdzieś tutaj. I nawet jak sobie poprawicie ją pod kątem, to mega długo będziecie ciągnąć tą deskę, aż będziecie ją wyrzucać przed siebie cały czas, bo chodzi też o to, żeby szybko kopnąć flipa. Czyli tylnia noga na tailu, ale przednią nogę przed wbiciem na murek daję sobie już bardziej na środek i daję ją blisko montażówek, że jak zrobię ollie, ta noga cofnie mi się z powrotem przed montażówki i wystarczy, że lekko dam sobie ją pod kątem, żeby kopnąć tutaj flipa. Ogólnie też czasem nawet robię tak, że przed samym wybiciem na murek daję sobie tą nogę już lekko pod kątem, żeby potem ją tylko lekko poprawić. Bo powiem Wam, że też jedna z takich rzeczy, którą niektórzy robią i przez to mi się deska wywala z murka, jak dają nogę sobie, zrobią już te ollie na murek, jadą na murku i poprawiają tak tą nogę, żeby zejść bardziej do krawędzi deski, z której będzie kopany flip. Więc lepiej sobie już dać tą nogę tutaj, kopnąć te ollie, żeby ta noga wróciła blisko montażówek i wystarczy lekko dać sobie ją pod kątem i wtedy się kopnie tego flipa. Ja pokażę Wam zaraz to na murku, to ustawienie, jak ono wygląda, ale dla przypomnienia jeszcze raz, czyli tylnia noga na popie, przednia noga przed montażówkami, może być już nawet lekko pod kątem. Wbijamy sobie na murek, ta noga wtedy cofa nam się też przed montażówki, lekko poprawiamy nogę pod kątem, tak żebyśmy mogli tutaj jak najszybciej kopnąć flipa. No i kopiemy flipa Flip nam się kopie pod nami i lądujemy. Ważne jest to, żeby też tym ciężarem ciała nie być na tylnej nodze, tylko być tak bardziej na środku, ale ważne jest to, żebyście tą przednią nogą dociskali do murka, dobra? Ja wam to w sumie pokażę teraz na murku. No i przechodzimy do ustawień nóg, tak przed chwilą wspomniałem już na murku. Tylnia noga jest gdzieś tutaj, palce też mogą lekko wystawać na tym 50, ale ważna jest ta przednia noga, czyli jak już zrobiliśmy ollie, dajmy noga już zlądowała tutaj. Jedziemy sobie na murku. Bardzo ważne jest to, tak jak wspominałem wcześniej, żeby zrobić pewny ruch nogi, czyli obrócić ją tak, żeby była pod kątem, żeby już ta przednia noga była do flipa, żebyśmy też nie mieli tak głęboko stopy, żeby przesuwać ją tutaj, czy niektórzy nawet lądują 50 tak i próbują schodzić nogą do krawędzi. To też jest mylne, bo jak będziecie tak przesuwać nogą, to ta deska też będzie wam schodziła razem z tą stopą. No mamy niestety papier ścierny, więc ona też będzie schodziła. Dlatego tak jak wspominałem wcześniej, lepiej tą nogę ustawić sobie już bardziej w środku deski, nie na środku, tylko w środku, bliżej montażówek i żeby zrobić ten jeden pewny ruch nogą, stopą, już tak, żebyśmy mieli nogę do flipa. Bo też właśnie wielkim błędem jest to przesuwanie stopy do krawędzi, bo będzie wam schodziła deska z murka. Zaraz też wam pokażę to, bo sam tak zrobię, żebyście zobaczyli, jaki to jest błąd. Pewny ruch nogą, obrót, noga jest przed montażówkami i kopiemy mocno flipa pod sobą. To jest ważne, żebyśmy go robili tak jak na flacie, nie skupiali się na tym, że robimy go z murka, bo też dzięki temu mamy też więcej czasu tak naprawdę, żeby złapać tego flipa, czyli kopiemy go pod sobą, możemy też lekko go wyrzucać do przodu, ale wtedy musimy też ciałem tam iść. Ale na sam początek lepiej kopać go pod sobą, będzie wam też łatwiej. Pokażę wam właśnie, jak tak głęboko sobie wsadzę tą przednią nogę i będę starał się poprawiać ją, to zobaczycie, co się dzieje z deską, a potem właśnie pokażę wam, że lepiej jest ustawiać tą nogę już bliżej montażówek, ale też w środku deski. Teraz też za bardzo przełożyłem ciężar na tylnią nogę, ale sami widzieliście, że jak starałem się poprawiać tutaj tą nogę, to ta deska coraz bardziej schodziła. No niestety mamy papier ścierny na desce, więc on trzyma nam tego buta, dlatego jak my poprawiamy tą nogę, to ta deska będzie nam zjeżdżała. Dlatego lepiej sobie ustawić ją w środku, bo będzie lepiej, no ale to sami możecie wywnioskować. Porobię jeszcze parę prób i zobaczycie. Jeszcze też możecie zobaczyć, ile czasu tracę na samo poprawianie tej nogi, bo jak już jadę, na przykład tutaj też nie jest za długi ten murek, to tracę mega dużo czasu i nie skupiam się na kopnięciu flipa, tylko na poprawianiu nogi. No teraz tak, szybciej poprawiłem tą nogę chyba na dwa razy, to lepiej było.
No i jak widzieliście przed chwilą na klipie, jak wylądowałem już na murek, moja przednia noga była nawet chyba na montażówkach. Wystarczyło zrobić pewny ruch stopy, żeby była pod kątem, żeby już była przygotowana do kopnięcia flipa. No i co, podbijamy deskę, kopiemy flipa pod sobą i lądujemy. Ważne jest to, żebyście się przełamali i żebyście się nie bali wskakiwać na tego flipa. Pamiętajcie, że jeśli robicie go z murka, macie też więcej czasu na to, żeby go złapać. Możecie też na sam początek katować sobie to na krawężniku, żeby wskakiwać z miejsca, wbijać sobie, wtedy możecie sobie potrenować kopanie flipa z czegoś, więc tak sobie to próbujcie. Pamiętajcie o tym błędzie, co wam mówiłem, że jak lądujecie 50, żeby ta noga nie była głęboko, bo potem jak będziecie ją poprawiać, to deska wam się będzie ześlizgiwać, więc dlatego lepiej już lądować, żeby ta noga była w środku deski, blisko montażówek, żeby pewnym ruchem ustawiać ją pod kątem. No i co? Mam nadzieję, że poradnik się podobał, a jeśli tak, to zostawiajcie łapeczkę w górę. Jeśli mielibyście w ogóle jakieś pytanie dotyczące tego poradnika, to piszcie w komentarzach, wbijajcie też na mojego Instagrama, z tego względu, że często tam robię ankietę, z jakiego triku chcecie mieć poradnik, czy też jaki film byście chcieli zobaczyć, więc wpadajcie, uczestniczcie w tym, tak jak wszyscy. Mam nadzieję, że poradnik się podobał, a jeśli coś się nie podobało, to napiszcie też w komentarzach, żebym wiedział, co poprawić i mam nadzieję, że poradnik Wam się przyda. Yo!